Przepraszam pana. Wspieramy akcję recyklingu i robimy projekt do Ekofanu.
Nie wiem, czy się nagrywa.
Zapraszamy do naszej akcji, żeby nas pan wspierał. Zielony świat. Proszę. Cześć kolego.
No siema.
Wspieramy recykling.
No.
Bardzo bym ciebie prosiła, żebyś zrobił sobie z tego znaczek i żebyś wyciągnął wnioski. I powiedz, czy wspierasz recykling na świecie.
Tak, wspieram recykling.
Mamy następną osobę, która wspiera recykling.
Marcelina, słuchaj, jest taka akcja u nas w szkole, Sprawiedliwy Handel. Powiedziałbyś coś na ten temat?
Ja nie wiem, co tu pojęcia.
Nie masz pojęcia, a masz pojęcia o recyklingu?
No trochę coś tam butelki, puszki.
Słuchaj, jeżeli chciałbyś nas wspierać, tutaj nakleję tobie taki znaczek, recykling, i poinformuj swoich znajomych o tym, bo to jest bardzo poważny temat w naszym społeczeństwie.
Czekaj. Dobra, że taka akcja jest, tak? No.
Słuchaj, chcesz nam pomóc w projekcie Eko fan odnośnie recyklingu i sprawiedliwego handlu? Wow. Pamiętaj, segregacja jest najważniejsza. Nawet przy jedzeniu dbam o recykling.
Nawet przy jedzeniu dbam o recykling.